I mam nadzieję, że ten sezon będzie przełomowy, jeśli chodzi o y, dla każdego zawodnika i dla każdego kibica osiągniemy sukces z nim.
Mam nadzieję, że będzie lepiej niż w przyszłym sezonie i liczę na jakieś sensowne miejsce. W walce o puchary, żeby się Śląsk w końcu liczył.
Mając taki stadion, takich kibiców, sponsora i, i ambicje takie jak my posiadamy, to wszystko idzie w tym kierunku, że rzeczywiście te puchary musielibyśmy osiągnąć. Jest to bardzo trudne i nie, nie, nie ukrywam tego, że droga do tych pucharów jest szalenie trudna, ale, ale po to jest życie i te wyzwania się stawia przed sobą, żeby je po prostu jakby e, osiągać i mam nadzieję, że nam się też to uda.
Bardzo serdecznie witam, witam na pokładzie.
Jeżeli pan prezydent pozwoli sobie powiedzieć, że witamy na pokładzie, no to czuję się na pokładzie okrętu, który został trafiony. Jest w miejscu takim, że trzeba wszystko zrobić, aby on jednak płynął i to dobrze płynął w kierunku takim, na jaki zasługuje Wrocław i przyszłoroczny stadion.
Cieszę się, że dzisiaj mogliśmy pokonać Arkę i, i, i wywalczyć sobie te wicemistrzostwo, bo nikt nam jego nie dał za darmo.
Statek Śląska wypłynął, popłynął i dotarł do miejsca, które nazywa się wicemistrzostwem Polski.
Dziękujemy za to Śląskowi, dziękujemy panu Orestowi Lenczykowi, wszystkim piłkarzom za to, że przez cały rok tak ciężko pracowali. Dziękujemy też poprzedniemu selekcjonerowi, trenerowi Ryszardowi Tarasiewiczowi. No trudno, nie udało się, ale zawsze był z nami i zawsze kochał Wrocław, naszą drużynę i chciał jak najlepiej.